Rafałem Weberem, sekretarzem stanu w Ministerstwie Infrastruktury, kiedy sam miałem zaszczyt pełnić funkcję ministra, sekretarzem stanu, który zajmował się transportem. To przede wszystkim w zakresie obowiązków, ale też tej zaszczytnej misji leżały problemy transportowe, którymi zarządzał pan minister Rafał Weber, podobnie jak minister Andrzej Bittel, którego tutaj z nami akurat nie ma. Szanowni Państwo, dzisiaj chcemy powiedzieć o tym, jak obecny rząd wygasza inwestycje transportowe. Na przykładzie dworców. Dzisiaj mamy informacje już pełne, potwierdzone. Programy przygotowane przez rząd Prawa i Sprawiedliwości. Programy, które miały likwidować wykluczenie komunikacyjne. Niestety są ograniczane, są schładzane. Nie ma tutaj, nie widzimy empatii ze strony rządzących, kiedy analizujemy realizację programów transportowych. Programów takich jak między innymi program inwestycji dworcowych, o czym będzie mówił pan minister Rafał Weber. Tutaj pragniemy się też odnieść do tego, jak te problemy widzą kandydaci na prezydenta, pan dr Karol Nawrocki, czy też wiceszef Platformy Obywatelskiej, zastępca Donalda Tuska, Rafał Trzaskowski. Ale także odniesiemy się do tego, co kandydat Zandberg, kandydat Lewicy, powiedział w telewizji Republika.
Szanowni Państwo, inwestycje kolejowe to takie, na które czekają mieszkańcy całej Polski. Nie rozróżniamy tutaj tych na mieszkańców Polski lokalnej czy mieszkańców dużych miast. Po prostu dzięki inwestycjom, które zostały podjęte przez rząd Prawa i Sprawiedliwości, autorsko przez pana ministra Andrzeja Adamczyka, ostatnie lata to rozwój kolei, to dużo większe zainteresowanie podróżowaniem polskimi kolejami państwowymi i to zarówno na poziomie regionalnym, jak i na poziomie ogólnopolskim. I musimy nadal robić wszystko, aby zachęcać polskie społeczeństwo do korzystania właśnie z tego transportu, bo to transport bezpieczny, ekologiczny i komfortowy. Tą dzisiejszą konferencję prasową poświęcimy niestety negatywnym decyzjom obecnego rządu w stosunku do inwestycji dworcowych. Ostatnie kilka miesięcy wspólnie z panem ministrem Andrzejem Adamczykiem, ale też innymi posłami z Komisji Infrastruktury spędziliśmy na takiej bardzo mrówczej i merytorycznej pracy, w ramach której ustalaliśmy, co dzieje się z programem inwestycji dworcowych, który w 2016 roku został stworzony przez rząd Prawa i Sprawiedliwości. Ten program miał być realizowany do 2023 roku i był realizowany.
Na koniec naszej władzy oddanych do użytkowania albo nowych, albo zrewitalizowanych było blisko 140 dworców, a kolejne 40 było w fazie realizacji. Przyznacie Państwo, że jak na kilka lat to liczba imponująca. Oczekiwalibyśmy, żeby ta liczba była podwojona po kolejnych latach rządu obecnej ekipy. Ale już wiemy, że tak się nie stanie. Zaraz na początku, jak przyszła nowa władza i zmienił się zarząd w spółce, która nadzoruje inwestycje kolejowe, podjęto negatywne decyzje. Pierwsze decyzje to były te związane z zatrzymaniem prac przygotowawczych dla 27 dworców. To jest, szanowni państwo, ta lista pod tym pomarańczowym słupkiem. 27 dworców, zatrzymane prace przygotowawcze. Jak państwo widzą, różne lokalizacje. Są małe miejscowości, takie jak na przykład miejscowość Krzyż czy miejscowość Knyszyn, Knyszyn w województwie podlaskim, ale są również, szanowni państwo, dworce w stolicy, w Warszawie. Rozpoczęliśmy prace przygotowawcze nad modernizacją dworca Warszawa-Ursus, Warszawa-Rembertów, a także Warszawa-Włochy. I co stało się w kwietniu poprzedniego roku po przyjściu nowej ekipy? Te prace zostały wstrzymane. I dzisiaj, szanowni państwo, można zadać pytanie, gdzie jest prezydent Warszawy Rafał Trzaskowski? Dlaczego pozwolił na tak negatywne, niekorzystne decyzje podjęte przez jego zaplecze polityczne? Bo przecież nie ma co ukrywać, że jeżeli chodzi o spółkę kolejową, to jest ona zarządzana przez ludzi Platformy Obywatelskiej. Mało tego, ludzi, którzy przyszli tam ze spółki kolejowej podległej pod samorząd mazowiecki czy samorząd warszawski. Jak to się stało, że prace przygotowawcze nad tymi dworcami właśnie tutaj w Warszawie decyzjami obecnego rządu zostały wstrzymane, a prezydent miasta stołecznego Warszawy milczy? No, pytanie, czy w ogóle wie o tym, co dzieje się na terenie Warszawy, jeżeli chodzi o blokowanie, o wstrzymywanie inwestycji dworcowych. Szanowni Państwo, wzywamy Rafała Trzaskowskiego do reakcji, wzywamy go do tego, aby zainteresował się sprawami Warszawy, bo przez ostatni czas poświęca swój wolny czas, w ogóle całość dnia na kampanię wyborczą, zachęca Polaków do głosowania na siebie, chce być prezydentem Polski, a nie potrafi zadbać o naszą stolicę, nie potrafi zadbać o Warszawę. Szanowni Państwo, wstyd i hańba. A jeżeli mówimy o hańbie, to cała ta lista 61 albo wstrzymanych decyzji, albo wstrzymanych inwestycji albo ograniczanych inwestycji to jest lista hańby rządu Donalda Tuska. Bo drodzy Państwo, w lipcu poprzedniego roku została podjęta decyzja o tym, żeby 10 dworców z programu inwestycji dworcowych całkowicie wyrzucić, pomimo tego, że ich prace były mocno zaawansowane, były szykowane już projekty techniczne pod budowę albo nowych obiektów, takich jak w Mielcu, albo rewitalizację tych zabytkowych, takich jak Nisko. A dla kolejnych 24 inwestycji została podjęta decyzja, że będą one ograniczane i to zarówno jeżeli chodzi o zakres rzeczowy, jak i finansowy. Także, drodzy Państwo, ostatnie 15 miesięcy z punktu widzenia rozwoju polskiej kolei w kontekście dworców to czas stracony, to czas zmarnowany, to czas blokowanych, wstrzymywanych i wycofywanych inwestycji dworcowych. Na jednej z komisji usłyszeliśmy, szanowni Państwo, pan minister Andrzej Adamczyk świadkiem, od jednego z członków zarządu PKP SA, że dworcami kolejowymi się nie jeździ. Tak, szanowni Państwo, takie padły słowa. Otóż, drodzy Państwo, ja korzystam z usług przewoźników kolejowych. Dzisiaj do Warszawy ze Stalowej Woli dotarłem PKP Intercity. Przedwczoraj też pociągiem byłem w Krakowie. Także wiem, że mieszkańcy, że pasażerowie również korzystają z obiektów dworcowych, żeby tam w warunkach bezpiecznych, komfortowych, czystych, schludnych poczekać na pociąg, wyjść na odpowiedni peron wtedy, kiedy on jest zapowiadany, wtedy, kiedy podjeżdża, a niestety opóźnienia pociągów również mają miejsce i tego też dzisiaj doświadczyłem. Także nikt mi nie wmówi, że nie ma sensu inwestować w poprawę jakości obsługi pasażera, rewitalizując albo budując nowe obiekty dworcowe. Nikt nam tego nie wmówi. Tak jak powiedziałem na początku, podjęliśmy się wielkiego wysiłku, stworzyliśmy przełomowy program inwestycji dworcowych. W ciągu naszych 8 lat blisko 140 dworców wykonanych, blisko 40 w fazie realizacji i żądamy od obecnej ekipy, aby ten program był kontynuowany. Dworce to nie tylko schludne, czyste, bezpieczne i komfortowe miejsce do oczekiwania na przyjazd pociągu albo oczekiwania na kogoś bliskiego, który dociera do nas pociągiem, ale to także wizytówka kolei. To majątek kolei, o którym nie możemy zapomnieć. Co, szanowni Państwo, ma zadziać się z zabytkowym dworcem, który od kilkunastu lat jest zamknięty, ponieważ jego stan techniczny nie umożliwia jego eksploatacji? No albo zrewitalizować, albo wyburzyć.
My jesteśmy zwolennikiem odbudowy majątku kolejowego. My jesteśmy zwolennikami tego, żeby ten majątek świadczył o polskiej kolei, która w ostatnich latach dzięki inwestycjom ministra Andrzeja Adamczyka odżyła, do której Polacy mają coraz większe zaufanie. Dworce kolejowe to także wizytówka poszczególnych miejscowości czy miast, w których leżą. Zachęcam wszystkich miłośników kolei do tego, żeby przyjechali do Rozwadowa i zobaczyli, jak w tej chwili wygląda zrewitalizowany dworzec PKP Rozwadów. Szanowni Państwo, perełka, naprawdę zabytkowa, architektoniczna perełka, a na dodatek część pomieszczeń, które nie służą na cele kolejowe, zostały zagospodarowane przez władze miejskie, przez prezydenta Stalowej Woli Lucjusza Nadbereżnego i tam mieszkańcy mogą przyjść, wyrobić kartę mieszkańca, złożyć wniosek o wyrobienie dowodu osobistego, a nawet jest punkt przyjęcia i możliwość wyrobienia paszportu. Tak, szanowni państwo, takie dworce mogą również spełniać funkcje społeczne. Jestem przekonany, że w tych lokalizacjach, co do których zostały podjęte negatywne decyzje, takie funkcje społeczne te dworce powinny spełniać. Także apelujemy do wiceszefa Platformy Obywatelskiej, która wstrzymała te inwestycje, o to, żeby zareagował, o to, żeby upomniał się o dworce w Warszawie, ale również o dworce w Polsce lokalnej, bo Polska lokalna nie może być wykluczona transportowo, tak jak się to teraz dzieje, tylko tam również muszą być inwestycje transportowe. Jest o tym też przekonany pan Karol Nawrocki, obywatelski kandydat na prezydenta Rzeczypospolitej, który podkreśla, że Polska jest jedna. Polska musi się rozwijać w sposób równomierny, równoważny, że nie wolno zapominać o tych wielkich i strategicznych inwestycjach, takich jak Centralny Port Komunikacyjny czy budowa elektrowni atomowej, ale nie możemy również zapominać o takich inwestycjach, które usprawniają transport lokalno-regionalny, albo dzięki którym możemy dotrzeć do Warszawy czy większych ośrodków naszej Polski. Będziemy o te kwestie dworcowe pytać na kolejnych komisjach infrastruktury. Jesteśmy w tym konsekwentni. Na nasz wniosek pod koniec poprzedniego roku została zwołana komisja na ten temat. To wtedy uzyskaliśmy część informacji, część pozostałych informacji podczas kontroli poselskich. My naprawdę, szanowni państwo, jesteśmy bardzo uparci, jeżeli chodzi o inwestycje kolejowe. Pan minister realizował ten zakres bardzo konsekwentnie przez czas, kiedy był ministrem transportu, ministrem infrastruktury. Teraz jesteśmy w opozycji, ale nie osiedliśmy na laurach i będziemy ten temat dalej prowadzić, bo Polacy zasługują na bezpieczny, komfortowy, czysty, schludny i przewidywalny transport kolejowy. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, ten slajd Ta grafika, ta tabela, można powiedzieć, jest swoistym wydrukiem z wariografu badania na prawdomówność, któremu można by poddać Rafała Trzaskowskiego, kandydata na prezydenta. Ten kolor pomarańczowy to jest potwierdzenie nieszczerości i nieprawdy słów Rafała Trzaskowskiego na temat polskiego transportu, szczególnie walki z wykluczeniem komunikacyjnym. Bo przecież ten kolor pomarańczowy oznacza likwidację zadań, które zaproponowano w programie inwestycji dworcowych. Wszystkim Polakom dedykujemy ten slajd, tą grafikę, która obrazuje, jak likwiduje się inwestycje kolejowe w Polsce, w tym przypadku inwestycje dworcowe. Rafał Trzaskowski mówi o tym, że należy likwidować wykluczenie komunikacyjne. Podobnie o tym mówi kandydat Zandberg. W ostatnich dniach odniósł się do kwestii działań poprzedniego rządu, czyli rządu Prawa i Sprawiedliwości, mówiąc, że praktycznie nic nie robił w tej sprawie. Ja nie wymagam wiele, my nie wymagamy wiele od kandydata Zandberga. Nie wymagamy znajomości problematyki kolejowej, ale wymagamy tej wiedzy minimum minimorum, aby w swoich działaniach był skuteczny, bo na razie nic tego nie zapowiada. Bo oto kiedy mówi, że rząd nic nie zrobił, to zadaję pytanie, co stało się między 2015 rokiem a 2024 rokiem, że ilość pasażerów na polskiej kolei wzrosła o 50 milionów. Z 280 na 330, na ponad 330 milionów. Otóż to jest efekt inwestycji na szlakach kolejowych. To jest efekt przygotowania, wdrożenia takich programów jak program przystankowy. To jest efekt modernizacji linii kolejowych w obrębie aglomeracji. A kiedy kandydat na prezydenta odnosi się do organizacji szczególnie transport kolejowego, transportu lokalnego, to warto by było, żeby też wiedział, iż za transport aglomeracyjny, lokalny w obrębie województwa odpowiada przede wszystkim marszałek województwa. I będziemy radzi, kiedy kandydat Zandberg upomni marszałków, chociażby takiego jak marszałek województwa warmińsko-mazurskiego, żeby wreszcie wziął się do roboty. Potem praktycznie niewiele, albo można powiedzieć w zasadzie, patrząc na efekty działań, nic nie robi, aby likwidować wykluczenie komunikacyjne poprzez rozbudowę połączeń kolejowych w swoim województwie. Ale przecież takich marszałków jest wielu. Takich marszałków, których również popiera Lewica, których popiera sam kandydat Zandberg. Kandydat Zandberg powinien wiedzieć, że udział w przedsiębiorstw nadzorowanych przez rząd, czyli PKP Intercity i Polregio, to tylko 45% w rynku przewozów kolejowych. I tutaj zrobiliśmy osiągnęliśmy efekt maksymalnego przyspieszenia, jeżeli chodzi o przyrost ilości pasażerów na pasażerów w transporcie kolejowym. Więc reasumując, odnosimy się do tego, co powiedział kandydat obywatelski, nasz kandydat, wszystkich Polaków, dla których rozwój państwa jest ważny, na temat transportu. W swojej deklaracji w planie 21 podkreślił wyraźnie: centralny port komunikacyjny z przywróceniem wszystkich projektowanych linii kolejowych, ale także modernizacja, odbudowa, przebudowa polskiego transportu samochodowego, transportu lotniczego, ale przede wszystkim kolejowego. I tego się trzymamy i popieramy tych, popieramy tego kandydata, który w swoich deklaracjach rzetelnie odnosi się do rzeczywistości, a nie mija się z prawdą, jak to robi kandydat Trzaskowski, czy też kompletnie nie rozumie systemu transportu kolejowego, jak kandydat Zandberg. Dziękuję bardzo.
Jeżeli jedno zdanie jeszcze mogę, szanowni państwo, dlaczego wywołałem w temacie inwestycji dworcowych prezydenta miasta stołecznego Warszawy Rafała Trzaskowskiego? Ponieważ jak opublikowaliśmy listę dworców usuniętych z programu inwestycji dworcowych, a także tych, które mają zostać ograniczone rzeczowo i finansowo, samorządowcy z tych miast zareagowali. Pisali pisma do ministra infrastruktury czy do zarządu Polskich Kolei Państwowych.
Sejmik Województwa Podkarpackiego podjął uchwałę, aby przywrócić do realizacji dworce kolejowe w Nisku i w Mielcu na Podkarpaciu. Pisali takie monity samorządowcy, wójtowie, burmistrzowie, prezydenci tych miast, bo taka presja przez samorządowców również musi być wywierana. Presja, ale z drugiej strony wola współpracy. Bo na przykładzie Stalowej Woli pokazałem, że po rewitalizacji, po odbudowie taki dworzec może służyć również na cele społeczne. Nie musi stać pusty, nie może na nowo niszczeć. Nie musi po tych częściach, które nie służą jako poczekalnie czy jako pomieszczenia do obsługi dla kolejarzy, nie musi tam hulać wiatr. Tam naprawdę mogą dziać się rzeczy potrzebne z punktu widzenia nie tyle pasażera, co mieszkańca danego miasta czy danej gminy, czy w przypadku wyrobienia paszportu danego regionu. Dlatego wywołałem Rafała Trzaskowskiego, aby on również zareagował, aby on również podjął interwencję w tym temacie. Bo nie może być tak, że dworzec Warszawa-Włochy, Warszawa-Ursus, Warszawa-Rembertów, że dworce w tych trzech lokalizacjach przez nas rozpoczęte zostały zatrzymane i nie ma reakcji władz samorządowych Warszawy. Do tej reakcji zachęcamy Rafała Trzaskowskiego. Ale drodzy Państwo, jeżeli tej reakcji nie było przez rok, bo decyzja o wstrzymaniu tych inwestycji to czas kwietnia poprzedniego roku, no to oznacza brak zainteresowania albo lenistwo, albo kompletny brak wiedzy na ten temat, co się dzieje z inwestycjami, które powinny być realizowane na terenie Warszawy. No to nie jest to dobra ocena kandydata, który ubiega się o urząd prezydenta naszego kraju. Jednak prezydent Polski musi być osobą aktywną, taką osobą, która wychodzi do przodu, która inicjuje różnego rodzaju działania, który w ramach choćby dyskusji na Narodowych Radach Rozwoju również podnosi takie tematy. Robi to prezydent Andrzej Duda i jesteśmy przekonani, że będzie to robił również prezydent Karol Nawrocki, który jednoznacznie mówi, inwestycje kolejowe, inwestycje infrastrukturalne muszą w Polsce być kontynuowane. One przyczyniły się do skoku cywilizacyjnego naszego kraju i nie mogą zostać wycofywane. Takie niestety decyzje zapadły w ostatnich 15 miesiącach, jak chociażby w kontekście komponentu kolejowego Centralnego Portu Komunikacyjnego. A Rafał Trzaskowski przecież mówił, że po co nam lotnisko w Warszawie, jak może być w Berlinie. No i niestety ta strategia w kontekście dotarcia do tego lotniska, no, na całe szczęście pod Warszawą, sprawnym transportem kolejowym jest realizowana. Nie możemy do tego dopuścić, dlatego stawiajmy na ludzi, którzy jasno opowiadają się za tym, żeby inwestycje kolejowe w Polsce były szerokie, bardzo duże i były realizowane wcześniej, wszędzie, zarówno w takich miastach jak Warszawa, jak i w Polsce lokalnej.
Dziękujemy. Jeżeli są pytania? Nie ma. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.